Ale za to są oni, czyli Anna Mysłajek.
Dobry wieczór, witam.
No jeszcze dzień dobry, jeszcze dzień dobry, jeszcze jest...
Tak, a bo to już zmieniamy czas na letni za niedługo. No tak, no to dzień dobry Państwu.
No właśnie, no właśnie. I Łukasz Nowok.
Witam serdecznie.
Witam was serdecznie. Co mi tu przynosicie? Bo same dobroci, z tego co przesłuchałem. E... Co dzisiaj?
No tylko najlepsze.
Co dzisiaj? Co dzisiaj? Bo w ogóle Ania jest doświadczoną już wokalistką yy, i na festiwalach była, i w różnych zespołach, też w Bielskim. Yy, dwie płyty wydane, z tego co pamiętam.
Tak, no dwie epki, jedna longplayowa.
No to w sumie trzy.
No.
To tak podkręćmy. Yy, no i właśnie, co teraz? Co robisz?
Ogólnie czy muzycznie? <laughs>
Ogólnie i muzycznie.
No, muzycznie to dzieje się teraz, bo ostatnio w piątek y, odwiedziłam studio Soundstone w Żywcu, naszego dobrego znajomego Pawła Kurowskiego i oczywiście współgrajka Sebastiana Adamczewskiego. No i zaczynamy nagrywać takie kolejne demko naszych najnowszych numerów, z zaznaczeniem, że jeden z nich będzie miał obrazek, czyli szykujemy się do nagrywania klipu.
O, a gdzie będzie nagrywany?
No, tego jeszcze nie możemy zdradzić.
Ale gdzieś tutaj w Polsce chociaż?
Tak, w Polsce, w Polsce.
To może w Bielsku.
Na pewno w Bielsku. Chyba tak, bo, bo taki będzie, może w sumie dużo zależy od naszej pani reżyser, jak to wszystko tam wygeneruje.
No i o to chodzi. Mhm.
No, do, nawiązując do tych zagranicznych numerów, no to nie, nie jesteśmy gwiazdami disco polo, żeby <laughs> nagrywać na Majorce czy gdzieś tam. A może kiedyś.
Aha, czyli, czyli nie ma co liczyć na jakieś tam nagie panie. Jak to, jak to jest w, w teledyskach disco polowych.
Nie wiem, pani reżyser jest bardzo fajną osobą, <laughs> także myślę, że wyluzowaną zobaczymy.
Ale sądząc po twoich tekstach piosenek, no to raczej to jest wyższy poziom. W porównaniu do disco polo, <laughs> to na pewno.
Lotów? <laughs> No na pewno. Na pewno, no. Żeby nie było tak, że jakoś to nieskromnie zabrzmi, no ale ja nie jestem zwolenniczką disco polo, absolutnie.
Nie no, śmiało, szczerze.
Wręcz się brzydzę niektórymi numerami, niektórymi większością.
Ale tekst Jesteś szalona na pewno znasz.
No pewnie, że znam, a jak trzeba, to nawet na niejednej imprezie do tego przytupię, no to no musi być inna dawka dobrych rzeczy.
No.
<laughs>
No tak, to logiczne, to logiczne. Powiedz mi, czym się w ogóle inspirujesz w pisaniu tekstów, bo też pis- piszesz teksty.
Tak, uwielbiam to robić.
W zeszłym roku też została wydana płyta.
Tak, pamięć psa.
No właśnie, i z tej płyty pochodzi ten kawałek, tak?
Za głosem.
Za głosem serca, czy za jakim głosem?
Za głosem i zewnętrznym, i wewnętrznym, czyli za głosem fizycznym, moim fizycznym głosem, którym na co dzień operuję.
Mhm.
No jak i przede wszystkim za głosem wewnętrznym, czyli za sercem, za takim szaleństwem.
Za wszystkim tym, co jest takie w życiu ważne, a często o tym zapominamy.
No to bardzo życiowy tekst, trzeba przyznać.
I zazwyczaj musimy o to zawalczyć.
Mhm.
No o tym też jest ta piosenka.
A jak ci idzie ta walka?
No ja jestem uparta, jestem zodiakalny baran i co powiem? Wszyscy, co, wszyscy, co mnie znają, wiedzą, że łatwo nie jest.
Konsekwentna.
<laughs> Może coś Łukasz powie.
No to Łukaszu, powiedz mi od strony muzycznej, jak to wygląda. W jakich gatunkach się opieracie?
Tak naprawdę ja muszę przyznać, że ja z Anią gram chyba najkrócej, jeżeli chodzi o członków zespołu. Gram tutaj od nieco, prawie dwóch lat.
Dwóch lat.
Ja zajmuję się akurat sekcją instrumentów klawiszowych, czyli wszystkie brzmienia syntetyczne i trochę piana to jest moja działka. Gra jeszcze z nami Sebastian Adamczewski, który zajmuje się gitarą. Jest Robert Okręglicki, czyli partie basowe.
Gitara basowa.
Natomiast jeszcze jest z nami Andrzej Obuchowski.
Perkusista oczywiście.
Jest, są bębny, są, jest perkusja. Ja zawsze pozdrawiamy oczywiście.
Pozdrawiamy chłopaków.
Ja zawsze mówię, że u Ani nauczyłem się grać prosto, a grać prosto to też znaczy ładnie. Wcale nie, wcale nie należy grać trudno, żeby było pięknie. Wystarczy prosto i tak jest. U Ani jest prosto i jest bardzo przejrzyście i jest ładnie.
No to w takim razie posłuchajmy, jak jest ładnie. Ania Mysłajek i Za głosem.
Za głosem pójdę swoim.
Przypominam, że dzisiaj naszymi gośćmi jest Anna Mysłajek, wokalistka o takim niższych barwach raczej.
Altowych.
Tak, piękne alty.
Mhm.
I oczywiście Łukasz Nowok, czyli klawiszowiec w waszym zespole. No i właśnie, skoro już o zespole mowa, no to powiedzcie mi, gdzie gracie, jak często gracie i gdzie będziecie grać.
Aniu, chcemy grać cały czas i wszędzie tak naprawdę.
No przecież my jesteśmy otwarci na wszelkie...
Nawet do kotleta?
Mm.
Do kotleta może tylko przez chwilę, nie przez całą noc.
Mhm.
No, nie, zdecydowanie. My jesteśmy tak otwarci i spontanicznie nastawieni na wiele rzeczy, na wiele sytuacji, że oferujemy się bardzo serdecznie. Yy,
A w najbliższym czasie gdzie was będzie można i zobaczyć, i usłyszeć?
Tak jak powiedziałam yy, za kuluarami, że yy, jest dużo propozycji. Dużo yy, propozycji na przykład, żebyśmy zagrali plenery na dniach, między innymi Dni Kłodzka, Jandrychowa,
Mhm.
Pojawia się Koszalin?
Koszalin. Tak, na pewno odwiedzimy Koszalin w lipcu. To już mamy potwierdzone. Cieszyn. Po prostu rozrzut jest. I wiadomo, że jeżeli gdzieś już zalokujemy się, potwierdzimy sobie jakiś większy koncert, to szukamy yy, wtedy grania bardziej klubowego w okolicy.
Mhm.
Także my cały czas czekamy na potwierdzenie pewnych terminów i wtedy będziemy mogli już całkowicie potwierdzić i dokładać sobie jeszcze więcej miejsc i zdarzeń.
Ale na pewno miejsca i daty pojawią się w waszych mediach społecznościowych.
Tak, oczywiście, że tak. Tak, na Facebooku to na bieżąco tam można śledzić.
No to jak was znaleźć?
Yy, wszystkie sprawy dotyczące zespołu, tego co się dzieje, oczywiście na Facebooku, na fanpage'u Anna Mysłajek, po prostu.
Mhm.
Yy, jeżeli ktoś chce mnie szukać prywatnie, to mam dopisane tam priv pod moim imieniem, <laughs> koło mojego imienia i nazwiska, bo często było tak, że ludzie mnie zapraszali w ogóle. No dobra, tak. <laughs> No i wychodziły z tego różne, różne po prostu dziwne sytuacje.
Bo cię usłyszeli.
Dlatego musiałam sobie zmienić prywatny profil. Yy, no. No i
A w serwisie YouTube?
Także można znaleźć, także jest kanał.
w serwisie YouTube tak, bo nagrywamy sobie yy, tam trochę rzeczy na koncertach i zamieszczamy filmy. Yy, do puszczonego przed chwilą utworu Za głosem jest klip, jest obraz, także można sobie wejść.
Bardzo fajne, polecam.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo. No i można oglądać.
A na waszym fanklubie?
No jajku.
Opowiedz co nieco.
Hmm, dobra. Aha. Ten fan klub został założony rok temu
Mhm.
przez mojego fana z Warszawy, czy z Otwocka, nie wiem skąd on tam dokładnie jest, Michał Hamek-Salwa. Bardzo pozdrawiam, bo to jest niesamowicie zakręcony człowiek, ale super pozytywny i wiele też szumu robi yy, wokół mojej osoby, wokół zespołu.
Ale pozytywnego mam nadzieję.
Tak, jasne, to nie są żadni psychofani. <laughs>
Uff, kamień z serca.
No, także świetne relacje akurat y, tam mam.
Ale podobno się zdziwiłaś w ogóle, że coś takiego zostało założone.
Tak, bo to w ogóle był mój prezent urodzinowy w zeszłym roku i
O, widzisz.
no, tak mnie po prostu sprezentował. No i on też tam wrzuca na bieżąco, wyciąga właśnie jakieś zdjęcia z dawnych lat, y, czy nawet jest bardziej na bieżąco nieraz niż ja na <laughs> swojej prywatnej stronie na fanpage'u, także no muszę Michałowi pogratulować, naprawdę.
No to trzeba umieć, trzeba umieć.
No i oczywiście zapraszam, bo fanklub się nazywa Zmysłowe.
Po prostu.
Tak.
No to i Zmysłowe, i Anna Mysłajek na Facebooku na pewno znajdziecie i przy okazji także na YouTubie. Moim i waszym gościem byli dzisiaj Anna Mysłajek i Łukasz Nowok. Mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia przy okazji zbliżającej się, mam nadzieję, wielkimi, wielkimi krokami następna płyta.
Tak, na pewno się coś pojawi, tak jak powiedziałam,
Coś pojawi się na pewno.
Pytanie kiedy?
teledysk.
W tym roku?
No, my się nie spieszymy z niczym. <laughs> My jesteśmy nie że ślamazarni, ale my chcemy mieć to wszystko tak elegancko przemyślane, dopieszczone.
Dograne. Mm-hmm.
Tak jak Ania powiedziała, już jesteśmy w trakcie nagrywania kolejnych czterech utworów, więc pewnie lada chwila te utwory się pojawią gdzieś na naszym fanpage'u, na Facebooku, może na YouTube, zobaczymy.
Tak. No, a koncertowo wiadomo, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, zobaczy informację na fanpage'u, to oczywiście zapraszamy, bo tam gramy nieraz prawie cały nasz repertuar, który jest dość obszerny, bo to już prawie półtorej godziny, także
No to konkret. To konkret.
Jest co posłuchać, jest sporo pozytywnej energii, także co, zapraszamy na nasze koncerty.
oczywiście zapraszamy, no pewnie.
Też poza anteną dowiedziałem się, że na tych koncertach naprawdę wiele, wiele się dzieje. Jest energia, jest moc. Tak?
Mam też płyty przy sobie, mam trzy płyty. Nie wiem, jeżeli tutaj zorganizujesz jakiś konkurs, to
No to śmiało. To co? Trzy pierwsze osoby, które napiszą, do jakiego kawałka był nagrany teledysk, no to dostaną po prostu płyty.
świetnie.
trzy trzy osiem jeden pięć siedem, jednak dzwońcie, po prostu. Dzwońcie trzy trzy osiem jeden pięć siedem, do jakiego kawałka został nagrany teledysk. Tak dla przypomnienia powiem, że graliśmy go chwilę temu. To jeszcze raz. Moim i waszym gościem była Anna Mysłajek i Łukasz Nowok. Mam nadzieję, że do zobaczenia i usłyszenia już za niedługo.
Do zobaczenia.